A pod tą górkę podjechał tą trudną?
On podjechał pod tą tu w środku. Tutaj pod tą wjeżdżaliśmy, pod tamtą wjeżdżaliśmy, a pod tą nie, bo były krzaki.
Czyli nikt nie podjechał jeszcze pod tą, nie?
On podjechał.
A teraz? A i to ja chcę stąd się przejechać, wiesz, która górka, nie? To co teraz chyba. No, ta. Ej, to... Mogę? No. Bo na kładzie to jest ciężko.
Ale ci powiem, że tam kurwa no, dreszczyk emocji jest już.
My ostatnio ją odkryliśmy. O, bez rozpędu normalnie?
Tu już dreszczyk tu emocji był.
No kurde, powiem ci, że teraz jak ją widzę nawet tak o. Ja. Ty, myślałem, że wiesz, na samym końcu już... Albo że... Tylko, że tutaj nie brakuje mocy, to jest plus.
Nie no, tu masz ten reduktor, no wiesz, jakbym miał na szybkie, na szybkich, no to bym musiał mu dać kurwa więcej, nie?
No, no.
Się rozpędzić.
O kur... Rozpęd będzie brał. My to musimy rozpęd brać, bo mo- mocy tyle nie mamy, nie? A jak goście tu przyjechali z, wiesz, pięćsetkami, siedemsetkami?
To już kurwa znosiło.
Jasne. Jasny gwint.
Podjechałem. Super, bo jest dobra przyczepność na niej.
Tak, ale ta co ja teraz podjeżdżałem z nim, to jest śmierć.
Śmierć.
Znaczy na kładzie, nie?
Co?
Na kładzie.
Że kładzie z tyłu?
Nie, że tą co ty teraz zrobiłeś, to ja też zrobiłem ostatnio z Darkiem, nie? A tą co ja podjeżdżałem z nim teraz autem, no to jest chyba kładem nie do zrobienia, przynajmniej naszym.
Tak?
Bo jest zas...
Dawid zaraz podjedzie. A ta tamta jest spoko.
Ech, no to... No to dawaj, zjedziemy tam i, i zobaczymy.
My razem?
Jedź za nami!
Nie nagrywaliście.
Czego?
Pod którą mnie mogliście podjechać?
No pod tą, co ja teraz...
Mówiłem, że on podjechałem po tobie. No, mówiłem.
Ale pod tą to ja mogę podjechać. Patrz, ja ci pokażę, o którą mi chodzi. Jedź tam.
Ja jechać czy ty?
Ty jedź, jedź. Tylko powoli, bo ja tu się trzymam, wiesz. <laughs> Jasny gwint. Marek. Marek.
No kurwa, ty, jak wjeżdżamy z górki dwie osoby, to ty jedziesz.
Ciężko, nie? Znosi go. O. Jeszcze, jeszcze.
Ja podjechałem i poczekaj. Pod jedną tylko nie podjechałem.
Ja pod tą też podjechałem.
Ja podjechałem pod tą, pod tą nie podjechałem.
I o tej mówię, że ona jest śmierć, nie?
No to kurwa ten.
Nawet jak on jedzie tym swoim.
Kurwa, przy końcu trochę bra...
Myślałem, że braknie mocy!
Przy końcu już było ciężko, nie?
Ja już mówię, kurde, na którą stronę mam zeskakiwać?
No ale przy końcu faktycznie już czułem, mówię, kurde, już... Ale do końca jeszcze nie wcisnąłem gaz, bo wtedy mi się wydaje, że jak do końca wciskam gaz, to nie jest najlepiej.
Tak?
Bo i wtedy ten pasek, że trzeba piszczeć, to jest do dupy w ogóle, nie?
A, traci moc. Ale myślałem, że ten.
No.
Myślę, że wiesz, gdyby to była na przykład pięćset,
Trzeba spróbować. Cztery napęd, powiem ci.
albo na P cztery.
Nawet nie musi być chyba duża, duża moc.
No jemu to nie brakuje mocy, ale on to...
Ej, co on podjechał na tym? Nie, podjechał tutaj, nie? A zapytam się Darka, czy podjedzie. Nie, nie podjedzie. Ale można się zapytać.
Jedziemy dwie osoby tu?
To jest do podjechania.
Dobrze.
Ale nie, powiem ci, że...
Te dwie osoby nawet, to powiem ci, że ładnie.
Ale ja nawet jako ja pasażer, to... No bo cykam się w porównaniu do aut, tak?
No na pasażera to jest gorzej, ty.
No, ale chodzi o to, że...
No pa tego, kurwa.
Ale chodzi mi o to, że... Yy, no, no w aucie się tak nie boisz, nie?
Bo jakby nie kontrolujesz tego, co się dzieje, tylko jesteś zdany na łaskę, nie?
No, tak, tak. Ale chodzi mi też, nawet nie chodzi o...
Tu na tym piasku to tak też nie zamykaj.
O kurde.
Ale tamtą zaraz próbuję.
Ha!
No.
Ja wiesz jak robiłem? Podjeżdżałem do połowy i zjeżdżałem po prostu, nie? Ej, poczekaj, nagram sobie go, poczekaj, nagram.
Ale po ukosie, ona jest po ukosie.
Stój, stój, nagram sobie go, jak zjeżdża. Oj! Kurwa!
Ej. Ej, nie nacisnąłem gazu i hamulec, kurwa. Czekaj, czekaj.
Się zablokowało. Ej, zejdź, zejdź Bartek. Bo się zablokował na haku. No, teraz.
Co żeście odjebali? Ej, dałem mu, nawet gazu mu nie dałem i hamulec wciskałem i nie wiem, pojechał, nie?
Bo tu jest, widzisz co jest. Ej, ale w ogóle koła zablokowały na dachu.
Leży! Ale nic się nie stało, nie?
Chyba trafiony kierowca. Ta, trafiony kierowca.
Ale git, nie? Czy nie?
No, no.
Coś się odjebało.
No dobrze wszystko. Próbuję Bartek pod tą. Oj, znaczy nie, pod tą najpierw.
A, no dobra, pod tą tak. <laughs> No ja nawet nie wiem, czemu się zaprzeć, ale jak go zaczniemy ciągnąć i pchać, i jeszcze gaz, no to może wjedzie, nie?
Myślę, że właśnie twoim szybciej, nie?
O k- Nie spodziewałem się, że wjedzie. Trzymałem kciuki, ale nie spodziewałem się. Bo ja swoim się boję tutaj podjechać, że mnie wywróci. Bo są straszne takie kolejny, nie? Pewnie, ale...
No na gacie miał.
Ale serio, wyglądało tak byś super, to jakbyś tak gładko ją przeszedł.
No ale to jest rzeczywiście niebezpieczne. Darek zaraz też podjedzie.
To Darek zaraz, ja też podjadę!
Chciał, musiał to pierwszy zrobić ktoś, nie?
Crossover się nie zmęczył, nie?
No. Podoba mi się ten T G B. Jest pięćset.
Bez rozpędu nie musi brać.
No.
Bez rozpędu to!
Ach. Ma jeszcze wolny bieg. Kur.
Tak, widać, że jest mocy dużo.
No jest mocy dużo, no.
Nie poczuł nawet, nie?
Licznik, nie? Tam widać, że jest mocy dużo.
Tak jak autem, kurwa, tylko pyk, pyk.
No.
Boże, pięćset.
Nie kończy ci się moc tam na górze, nie? Ale ja się nie boję nawet tej mocy, tylko mówię, tych kolejn tam, no.
Napęd na cztery koła.
Padnie ci koło i...
Łopatkę też mam.
Co masz?
Łopatkę też mam, możemy ci wyrównać.
Jaką łopatkę? A! A jedźmy tam dalej na wodę, nie? Na wodę!
O, na wodę, no!
Jedziesz ze mną?
Marek!
Ej, w ogóle...
Na wodę!
Ej, w ogóle jaki dzisiaj byłby fajny odcinek, tyle maszyn jest, nie?
Ej, na wodę i do domu! Bo jak wodę.
Eee, na paprotnie! <laughs> Ej! Ej, Darek! Ja to bym chciał zobaczyć chłopaków na tej trudnej górce! Co ostatnio we dwóch robiliśmy, tą co jest za wodą. Po prawej. Tą stromą taką. Trochę się cykam! O kurde, udało się, nie? Yeah. Myślałem, że nie przejadę. Ej, znowu nie mam krótkich świateł. Ja nie wiem. Czasem, so, czasem ich nie ma.
Uważaj, uważaj tam, hamuj.
Nie, boję się, że tak się wyjebie. Ona jest chwilowa i na końca tego nie
Ja już się na niej wywróciłem. Dwa razy, no. Prawie spadłem tam w przepaść, ale się zatrzymałem na tym krzaku jednym. Jest, to jest ciężka, mega ciężka górka ogólnie. Ha! No zobaczymy, czy podjedzie. O kurde, bala. Ty, trzeba go łapać chyba, nie? Trzeba mu pomóc.
No! Nie wiedzie?
Kurwa, trzeba mu pomóc.
Jak ty teraz wziąć?
Kurwa, jak zjedzie. Kurde, mój koniec. Trzeba pomóc misiakowi! Pomóc!
Spróbujemy cię wepchnąć na górę już, nie? Czekaj, jeszcze Marek.
Ej, zejdź, zejdź lepiej z niego, no tak będzie łatwiej.
Dupę trzeba narzucić, narzućcie dupę tam.
Na trzy!
Tylko dupę narzućcie.
Raz!
Tutaj na tą?
Dwa... Co? Raz, dwa, trzy... Kurwa, przecież on waży tonę!
No, to on waży dużo.
Żeby dupę nadrzucić i zjechać z powrotem do tyłu.
Do góry! Do góry, dawaj gazu i...
Tylko wiesz, zejdź z niego i tak jak teraz, dawaj do góry, nie? Kurwa, nie zna się chłopak, nie?
E, ta.
Nie zna się.
Ej, ale ja chyba nie podjeżdżam, już tyle mnie...
Nie, powiem wam, że tu jest... Tu jest ciężko.
No, to jest najgorsza górka tutaj, nie? Porąbana jest jak nie wiem.
No.
Może większy rozpęd wzięła, to zaczęło go ściągać na bok i pchało go w bok.
Ja tutaj kiedyś wjeżdżałem tak, że...
Ale już się ustawił fajnie, tylko brakło mu mocy. Ostatnie drzewa go uchroniły, żeby nie wpadł do stawu
Bo ja na, na H, nie?
No.
kiedyś, nie? Już mój tutaj wpadł się przekoziołkował i pięknie.
Jak ja byłem za tobą, to nic nie widziałem.
Zdjęcie pamiątkowe.
Panie Boże, jest wpyte. No i gdzie posianym?
Idź! <laughs>
No to ze światłami to chyba...
Ale tak to nie wiem, czy coś widać. Czy nie lepiej zgasić światła, nie?
Czas.
Ta, ale i tak... Ciemno i tak ciemno, nie?
Fajnie jak na kombajnie, nie? Teraz kurwa wszystkie zrzucamy na dół.
<laughs>